No i dobra, jeśli mogę z tej strony Skeleton z nami Kale. Dzisiaj gram sobie po raz kolejny w Scrap Mechanic. W sumie z ostatniego odcinka tutaj dosłownie nic nie zmieniło, bo nic nie robiłem. I już was też od razu przepraszam za <laughs> dźwięki w tle, ale po prostu mam jedną wielką budowę za oknem. Deweloper po prostu buduje bloki dookoła i, i po prostu jest głośno wszędzie dookoła. No, dobra, sobie... To w ogóle jest fajny przedmiot. To jest fajne gdzieś właśnie w nocy, jak się idzie eksplorować. To rzucacie, pyk, to świeci. No, e, dobra, tyle z tracenia przedmiotów. E, trzeba tutaj troszkę rzeczy poodkładać. No i dobra. Mm, co my tutaj na start potrzebujemy? Na pewno będziemy potrzebować lutownicę. Którą sobie już możemy sobie zrobić. Dobra, będzie na pewno nam potrzebny jakiś samochodzik za chwilę. Chodzi tak, o nie, ogólnie mm, musimy sobie, muszę sobie jeszcze zrobić na pewno tego robota, że potrzebuję dosyć sporo tej lepszej jakości y, metalu oraz komputerków oraz tego, czyli potrzebuję wciul dużo stali. Wciul dużo metalu potrzebuję. Dobra, to sobie możemy odebrać. To na razie jest mi niepotrzebne. Dobra. Mm, czyli jedyne, gdzie teraz mogę zdobyć metal, to są roboty. No to teraz trzeba szukać robotów. Yy, komputerkiem to muszę eksplorować w takim razie, no, lokacje różne. Więc troszkę teraz będzie tutaj biegania, no mówię, zdobycie tych dwóch rzeczy obecnie, chodzi zbudowanie tych dwóch rzeczy, czyli yy, tego młynka, tak, do rzeczy oraz skrzyni na, no, na takie o po prostu części do mielenia, do cięcia. Yy, no to to są takie sobie podstawowe, tak, to ja tam potrzebowałem na jeden ten potrzebowałem trzydzieści, żeby zrobić sobie ten koszyk.
O, nice. trzydzieści, żeby zrobić koszyk i chyba dziesięć albo piętnaście, żeby zrobić yy, młynek. Dobra, tam jest jakaś lokacja. Możemy do niej podejść. Yy, dobra, miodek można pozbierać, bo się sprzyda w późniejszym terminie. Też możliwe, jak ten odcinek oglądacie, to ja właśnie będę yy, nagrywał małego vloga yy, z kustomizacji mojego komputera. Bo w sumie zamówiłem kilka rzeczy, ale o tym nie teraz. O tym wam bardziej powiem po prostu już na samym vlogu, wszystko zobaczycie. Który raczej się pojawi na dniach. Dobra, mamy dwie lokacje tutaj, więc fajnie, fajnie. Teraz pytanie, gdzie my tu mamy roboty? Tu coś pobiegło. Dobra, nie zdążył. Dobra, nie zdążył. Dobra, jest, poszedł. Gdzie jest drugi? Nie ma, dobra. Póki go nie ma, to tniemy. On tam gdzieś pobiegł za krówką. Dobra, to ja go zostawię. I sobie biega za krówką. Łożesz ty! Dobra, dostał trzy hity. A to nawet cztery hity dostał. Żeby teraz mi nikt nie wyskoczył tutaj. Łożesz ty! Jak się chłop czaił mi na plecy. Dobra. Kurde. Ta walka już z nimi to, to, to easy. Dobra. Wchodzimy na pełnej. Albo zginę, albo przeżyję. Eh, przeżyłem. E, czy w tym jest skrzynka, czy mi się staje? Jest tam skrzynka, dobra. Cały czas dostaję procesorki, a nie dostaję komponentów. Są potrzebne komponenty, a nie procesorki. Dobra. W późniejszym terminie się sprzeda wszystko. Ale obecnie najbardziej mi zależy na podzespołach. W sumie też będę chciał później zrobić półautomatyczną farmę. Czemu półautomatyczną? To po prostu będzie pojazd, yy, który będzie lał wodą. A ten pojazd tak czy siak będzie musiał być obsługiwany przeze mnie. Tam coś jeszcze wyżej może być? Jest gdzieś tutaj w ogóle jakieś przejście wyżej? Nie ma, czyli tam wyżej już nic nie będzie. Trzeba dosłownie tą samą lokację. Tak, to jest dosłownie ta sama lokacja. Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ściga mnie, ściga mnie. Kurde, dwóch idzie.
Dobra, było dwa hity. Trzy, cztery, pięć, dobra. Rozwalony. Nie zdążę, fuck. Fuck, obrywałem. Nie chciałem, nie chciałem. Dobra. Poszedł spać. Kurde, to szkoda, że nie można się akurat dostać do yy, fabryki robotów, tak? Bo jednak te roboty jeszcze muszą być produkowane. Na przykład zniszczyć, co na przykład da nam yy, mniejszy respawn tych robotów. A, spadł. Oj, z tym może być ciężko. Załatwił mnie troszkę chłop, mam połowę życia. Kurde, nie mogę go trafić. Co jest? Nie mogę go trafić. Kurde, nie, nie powiem, dosyć ciężko idzie ze zbieraniem tego. Mamy dopiero cztery, a potrzebuję dziesięć. Dobra, idę sobie troszkę odłożyć tych rzeczy, które mam. Dobra, idziemy trochę skrapu przerobić. W sumie też właśnie skrzynka by się sprzedała. Ta o. No właśnie. Ym... Na ten metal. Oj, będzie troszkę tego przerabiania. Przerabiania. Dobra, mam osiemdziesiąt tych klocków, więc do przerabiarki yy, w sumie potrzebuję tylko jeszcze jednego yy, komponentu. Więc spoko. Ale tak czy siak muszę teraz nazbierać sobie jeszcze tych komponentów. Muszę teraz pójść w inną stronę niż w tamtą. Jakąś inną lokację. Pójdę w tą stronę, może jeszcze tutaj krówkę znajdę. Bo wtedy dałbym jej trochę kukurydzy, to ona dałaby mi mleka. Z bardzo dobrym dealem. Nie wiem w sumie po co mi teraz potrzebny y, olej i... Muszę, dobra, muszelki się sprzedadzą do zrobienia y, skrzynek. Jednak z muszelek się robi klej, a z kleju się robi skrzynki. Gdzie nie tylko z kleju, jeszcze tam z kilku innych rzeczy. Ale jednak tak minimum dwie skrzynki będą mi potrzebne na start. A do skrzynek są jeszcze potrzebne komponenty. Będę musiał jeszcze znaleźć T T T. Yy, Takie jedne fajne, małe istotki. Już wiem, do czego one służą. O, jest krówka. One są takie, takie małe, świecące stworki, które po prostu jak się im da papier, to yy, dają taką świecącą maź, z której można zrobić jakieś ciekawe rzeczy, z tego co pamiętam, nawet dosyć użyteczne. Dobra, już tak, krówko. Gdzie tu są jakieś lokacje? Jeszcze powiem, pamiętał skąd przyszedłem, bo jak się zgubię, to będzie lipa. Tam jest jakaś lokacja? Tak, tam jest jakaś lokacja, dobra. Też tak, może się dziwić, czemu czasami patrzę w inną stronę i się pytam, czy tam jest lokacja, ale po prostu patrzę tak bardziej bokiem. O, i teraz widzicie tutaj w prawej stronie ekranu lokacja się bardziej doczytuje. W ogóle dużo mam miejsca? Troszkę. Czyli tak naprawdę tą jedną lokację zrobię i będę mógł wracać. Mam nadzieję, że znajdę chociaż ten jeden, minimum jeden komponent. Fajnie było troszkę więcej. Na skrzynkę razem ile potrzebuję. To są dwie lokacje, tam jeszcze jedna jest na wodzie. Dobra, to zwiedzimy te dwie lokacje, tamta raczej duża nie będzie, więc za dużo też nie będzie. Ta jest ogromna, to będzie mnóstwo, ale to mnóstwo walki z robotami. O, już to jakiś się pluje. Tu jest. Dobra, trzy hity, cztery, pięć. Dobra. Łożesz ty! Nie zauważyłem go tutaj. Łożesz ty! Trzech ich jest. Sądziłem, że oni tutaj wejdą. Ja pitole, jaka walka. Jezu, jeszcze kolejni biegną. Są chyba wszyscy z tej lokacji. Jezu, jak ja słyszę ich zgrabne nóżki. No nie uderzę go stąd. Kurde, nie mam nic, żeby... Ich tu jest za dużo. Tam jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześcioro ich tutaj jest. Dobra. To daję jedzonko i pićko. O, spalony las. Fajnie wiedzieć. Tu jest spalony las, tu jest ta lokacja, to ja przyszedłem gdzieś stamtąd. Kurde. Ja ich w pole nie wyciągnę, bo ja w polu nic nie zauważę.
Jedyne co mi zostaje, to naprawdę szybkie zwiedzenie tej lokacji. Ewentualnie jak pojedynczo tutaj przyjdą, to próbować ich rozwalić. O kurde! O kurde! Bawimy się w berka. Jolo. Dobra, to było dosyć ryzykowne zagranie. Mamy ziemniaczki. Bo oni zaraz zbugują, tutaj wejdą. Wchodzą tutaj, czy nie wchodzą? Nie wchodzą. A tutaj w żadnej tej nie ma skrzynki? Nie ma. Jest! Jeden komponent, którego potrzebowałem. O, patrzcie, jak fajnie tekstury doczytują. No, to teraz najgorsze, czyli zejście. Ups. O Jezu, oni tutaj są. Nie! Wstawaj! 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 Ja tak zaraz ginę. Przez tego jednego. Co jest? Nie mogę biec. Uuu, przeżyłem to. Jezu, ja to przeżyłem. Jeszcze miałem iść na drugą lokację. <laughs> Tu jest robotek. O Jezu. Krówko, cześć krówko, ale tym razem ci nie pomogę. Przykro mi. Ja mówię, tą lokację zwiedzimy i wracamy do bazy. Czy mnie nie goni? No, gonił mnie jeden, ale nie wchodzi do wody. Dobra. Yy, mamy siedem komponentów. Nice.
Chodź tu. Chodź tu. No chodź tu. No nie każ mi na siebie czekać. Trzy, cztery, pięć. Dobra. No, podejdziesz w końcu? Dobra, ta lokacja na pewno będzie łatwiejsza niż tamta. Mówię, póki będą mi pojedynczo, maksymalnie po dwóch podchodzić, o, to nie ma problemu, bo z tym sobie jeszcze poradzę. Ale jak mi cała gromada sześciu robotów nagle weszła, no to takie troszkę było... O kur... O kurde! Trzech ich jest. Mówię, o z dwoma sobie jeszcze poradzę, to w miarę ich uderzam na przemian. Więc idzie ich szybko załatwić, ale jak mówię, jak mi się rzuca sześciu na mnie, <laughs> o to to nie ma szans, żebym ja ich porobił. Czy założyć, to było trzech? No dobra. To mi się chyba źle zdawało. Ale że nie ma już skrzynek tutaj poukrywanych? Spa- ten... Yy, usunęli to? Tak trochę szkoda. Tak samo jak usunęli to, że yy, skałki się nie odnawiają i drzewka. Komponencika tutaj. Dałem już dziesięć komponentów. Więc jest, jest, jest dobrze. Jestem ciekaw, ile mi było potrzebnych komponentów na zrobienie skrzynki. No i wracamy do bazy. Ja już sobie przez pustynię biegłem, ale wiem, że przebiegałem obok pustyni. Więc możliwe, że jak teraz pobiegnę przez pustynię, to trafię do mojej bazy, która właśnie już tam nawet świeci. O, o, patrzcie, tu, tu, tu teraz. O, teraz nie widać. Ale dosłownie przede mną jest teraz moja baza, jeśli dobrze widziałem.
Tak, jest baza. Dobra, i dotarłem w końcu do bazy. A pierwsze co, to robimy to. Drugie co, to patrzymy, ile kosztuje skrzynka. Stać mnie na w sumie dwie skrzynki, jeśli przerobię sobie yy, metal. Scrap metal na metal. Dobra, fajnie. Dobra, i więcej scrap metalu już nie przerobimy. Czyli teraz bierzemy sobie to i robimy dwa razy. A, nie mamy kleju. Dobra, trzeba zrobić klej. No. Dobra, to skrzynka półtorej minuty. A, i tak dalej nie mam skrapa. O, tak ją chciałem postawić. No i dobra. Drugą skrzynkę jakby co, to się powiem postawić tam. No i dobra, myślę, że chyba w tym odcinku to będzie na tyle. Bo jednak yy, powiem tak. Zebrać ten metal to będzie troszkę ciężko. No to yy, w sumie ja tego metalu tutaj mam. Mam go dziesięć, z tego dwadzieścia. A potrzebuję chyba osiemdziesiąt, tak? Dobrze pamiętam? Nie, trzydzieści, żeby zrobić skrzynkę. Trzeba, nie, sześćdziesiąt. Trzeba by musiał zebrać no troszkę tego scrap metalu. Albo zrobić maszynkę i zacząć ciąć już kamienie, żeby po prostu y, móc sobie z kamieni wydobyć metal. Ja po prostu mi się tego teraz nie chce robić, bo to sobie poza odcinkiem. Yy, I po prostu wam potem już tutaj troszkę więcej pokażę. Bo mi się znowu nie będzie chciało, to po prostu zobaczycie już. Po prostu zobaczycie to, co dalej jest. I będziemy kolejne rzeczy robić już na odcinkach. Więc co? Ja wam na razie dziękuję. Do następnego. Trzymajcie się i cześć.